W czwartkowe przedpołudnie firma Valve zaprezentowała trzy nowe urządzenia, które mogą zrewolucjonizować rynek gier. Mają sporą szansę zrewolucjonizować rynek systemów operacyjnych i tego, w jaki sposób używamy komputerów.
And bring you more ways to enjoy the games you love from the Steam Control.
Steam Controller, czyli pad do gier. Dla osób, które nie grają, nie ma to pewnie większego znaczenia. Ale dla tych, którzy grają i znają taką konsolę jak Steam Deck, od razu zauważą zdecydowane podobieństwo. Gdybyśmy z konsoli usunęli elektronikę i ekran i pozostawili jedynie same kontrolery, zamienili styki na magnetyczne i zostawili tylko to, co jest najlepsze i w dodatku udoskonalili to, w ten sposób powstałby chyba jeden z najciekawszych kontrolerów, jakie od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku mają być obecne na rynku. Valve jest producentem i od dłuższego czasu ma w swojej ofercie jedne z najlepszych gogli rzeczywistości wirtualnej dedykowane dla graczy właśnie. Przez lata produkując ten sprzęt zdobyli olbrzymie doświadczenie i na rok dwa tysiące dwudziesty szósty zapowiadają nową wersję o nazwie Steam Frame, która już nie będzie potrzebowała zewnętrznych czujników do określenia twojej pozycji.
Generation. All your not be comfortable, lightweight,
Gogle są lżejsze, wygodniejsze, mają nowe kontrolery i działają bezprzewodowo.
so getting
Mają specjalny, dedykowany streamer.
Steam Frame
Do tego w odróżnieniu do wszystkich innych gogli nie są ograniczone do środowiska Steam. Można je podłączać i wykorzystać praktycznie w każdym środowisku. A ultra nowoczesny system F O V Streaming, który dość niefortunnie został przetłumaczony na strumieniowanie obrazu z wyostrzaniem środkowym. Nasze oczy zazwyczaj wyraźnie widzą bardzo niewielki fragment w centrum pola widzenia. I fakt ten jest wykorzystywany w tej chwili we wszystkich nowoczesnych goglach rzeczywistości wirtualnej, które renderują tylko ten fragment w najwyższej jakości. Cała reszta nie wymaga takiej precyzji, można zaoszczędzić w ten sposób dość dużo mocy obliczeniowej. W tym wypadku chodzi o to, aby transmitować ten obraz w możliwie oszczędny sposób, tak aby nie było to zauważalne dla odbiorcy.
make sure no matter what. Wireless adapter.
I w tym miejscu wszyscy komentatorzy, którzy testowali nowe rozwiązanie, są zaskoczeni jego skutecznością.
Your Valve isn't the new Steam expectations about it's standalone V R headset, camera-based tracking, new M.
Wygląda na to, że Valve wprowadza na rynek coś, na co wszyscy czekali. A trzecią premierą jest mała plastikowa puszka o rozmiarach mniej więcej szesnaście na szesnaście centymetrów o nazwie Steam Machine, czyli konsola do gier, która w środku kryje tak naprawdę zwykły komputer P C, i działa pod kontrolą systemu operacyjnego SteamOS, również stworzonego przez Valve, a SteamOS to jest Linux Arch, który przez ostatnie kilka lat był udoskonalany i wykorzystywany na przenośnych konsolach od Valve Steam Deck i osiągnął taki poziom dojrzałości, że w ciągu ostatnich dni wiele osób z powodzeniem zainstalowało ten system operacyjny na nowych konsolach od Microsoftu Xbox Ally X. I okazuje się, że SteamOS na konsolach od Microsoftu działa lepiej niż Windows i jest dostosowany do potrzeb graczy lepiej niż oprogramowanie Xbox. W związku z czym teraz przyjmuje formę małej puszki podłączanej do telewizora, czyli konsoli do gier z bardzo intuicyjnym i łatwym w obsłudze interfejsem graficznym, pozwalającym każdemu bez większego wysiłku przyłączenie się do zabawy. Sęk w tym, że ta puszka to jest pełnoprawny komputer P C i oprócz tego, że działa jako konsola do gier, jednym kliknięciem można uzyskać dostęp do pulpitu systemu operacyjnego Linux Arch i używać go jak zwykłego komputera. Tak więc oprócz zabawy oferuje też możliwość pełnej produktywności. Pytanie, do kogo jest skierowany ten produkt i czy odnajdzie swoje miejsce na rynku gier. Trochę historii. Projekt Steam Machine, czyli konsol do gier produkowanych przez Valve i dedykowanych dla ich platformy Steam, powstał już w dwa tysiące piętnastym roku. Jednak próba podbicia konsol do gier bez solidnego systemu operacyjnego zakończyła się fiaskiem. Zaprojektowany wtedy kontroler do gier, chociaż bardzo innowacyjny, również nie odnalazł swojego miejsca na rynku. Jednak przez ostatnie kilka lat Valve intensywnie rozwijało i system operacyjny, i wszystkie rozwiązania technologiczne dedykowane dla graczy, testowali je i udostępniali w formie przenośnej konsoli Steam Deck. I wygląda na to, że ten produkt w tej chwili osiągnął pełną dojrzałość, co pozwala na wprowadzenie na rynek całej rodziny kompatybilnych ze sobą, uzupełniających się nawzajem rozwiązań. Przenośnej konsoli, stacjonarnej konsoli, gogli wirtualnej rzeczywistości, które mogą działać samodzielnie, jednak mają nieco mniejszą wydajność. W połączeniu z konsolą do gier czy komputerem pozwalają na streamowanie treści renderowanych z wysoką wydajnością I do tego oferują bardzo dopracowany kontroler do gier. A najśmieszniejsze jest to, że sercem ich systemu operacyjnego jest Arch Linux, w odniesieniu do którego powstało mnóstwo memów. Wśród użytkowników Linuxa istnieje stereotyp mówiący, że aby używać Archa, musisz mieć mega mózg. I jeśli chcesz zabłysnąć w środowisku, to samodzielnie wykonaj instalację systemu Arch Linux. Nie tak dawno jeden z najpopularniejszych youtuberów, PewDiePie, próbował właśnie zabłysnąć i pokazał, że nie tylko potrafi go zainstalować, ale potrafi wykorzystać możliwości tego systemu na poziomie eksperta.
And uh, I wanted to try one called Arch, partially because of the flow, and I close it all as well. Uh, you can literally open these until infinite.
Jeśli interesuje Cię ta historia, akurat ten odcinek PewDiePie'a przetłumaczyłem w całości i zabawiłem się w lektora, więc możesz go znaleźć na moim kanale. Jednak żeby używać nowej konsoli od Valve, nie musisz posiadać żadnych specjalnych umiejętności ani wiedzy, ponieważ tu już wszystko jest skonfigurowane i dopracowane do potrzeb graczy. Po prostu sercem tego systemu jest jeden z najlepszych i najwydajniejszych systemów operacyjnych na świecie. I jeśli chcesz, masz do niego dostęp i możesz go wykorzystać w dowolny sposób, ponieważ to jest system otwartoźródłowy, nie ma żadnych ograniczeń. I teraz praktycznie wszyscy komentatorzy zastanawiają się, w którym miejscu ekosystemu urządzeń dla graczy odnajdzie swoje miejsce nowa konsola od Valve i wszystkie nowe urządzenia od Valve.
Able to install your own software on this device along with most ecosystem as much as possible so that you are going to spend money on their stores or buy their products or get their subscription. Valve just treats customers pretty well.
Nie jest to najmocniejsza konsola na rynku, ale nie jest też najsłabsza.
For these and the seventy-six forty U kind of disappointed me.
Jednak to nie jest tylko konsola.
With the Steam Machine is actually its graphics card.
To jest w pełni funkcjonalny komputer z rozbudowanym systemem operacyjnym.
Now, this like how a laptop works, how you have a on it videos.
Więc wydaje się, że o sukcesie tego urządzenia będzie decydowała cena, której w tej chwili nie znamy.
But yeah, this G P U is an R D N A three twenty-eight compute unit chip.
Jako punkt odniesienia PlayStation pięć można u nas znaleźć w granicach dwa tysiące trzysta do dwa tysiące pięćset złotych. Xbox Series X to już jest wydatek w okolicach trzech tysięcy, chociaż w niektórych miejscach ceny są znacznie wyższe. I pewnie wielu graczy będzie próbowało porównywać wydajność procesorów, wydajność kart graficznych, ilość pamięci operacyjnej i wielkość dysku, czyli ilość pamięci na gry. Steam Machine ma wykorzystywać główny procesor od A M D z rodziny Zen cztery, PlayStation i Xbox również wykorzystują procesory od A M D, które niby mają więcej rdzeni, ale są zbudowane w starszej technologii Zen dwa. I PlayStation i Xbox mają szesnaście gigabajtów pamięci, z czego część pamięci jest wykorzystywana przez rdzeń graficzny. Steam Machine też ma szesnaście gigabajtów pamięci, ale chip graficzny ma własną osobną pamięć osiem gigabajtów.
Więc pod tym względem wypada znacznie lepiej. Jednak typowi pecetowi gracze już wiedzą, że osiem gigabajtów pamięci na karcie graficznej to na dzień dzisiejszy to trochę za mało, żeby grać w rozdzielczości cztery K. I teraz kwestia wielkości dysku, ponieważ mamy do czynienia z pecetem, można bez problemu otworzyć obudowę i wymienić dysk na większy. Pamięci operacyjnej i pamięci na karcie graficznej nie da się zmienić. Jednak dysk można zmienić bez najmniejszego problemu. To wydaje się, że ostatecznie o powodzeniu tej konsoli będzie decydowała cena. Istnieje wiele memów odnoszących się do roku Linuxa, czyli tego momentu, w którym system operacyjny Linux zyskuje szersze rozpoznanie, pojawia się w świadomości użytkowników i zaczyna być wykorzystywany do zabawy i do gry. Niektórzy się zastanawiają, czy rok dwa tysiące dwudziesty szósty będzie rokiem Linuxa. I gdy spojrzymy na wykresy pokazywane na przykład na stronie StatCounter, wyraźnie widać, że system Windows cały czas króluje wśród systemów operacyjnych, które korzystają z internetu. Na drugim miejscu jest iOS, czyli Macintosh, i Linux to jest ta kreseczka na samym dole. Podobnie to wygląda prezentowane w formie słupków. Jednak Android, czyli system operacyjny głównie wykorzystywany na urządzeniach przenośnych, to jest system operacyjny oparty o jądro Linuxa. I we wszystkich tych wykresach brakuje systemów konsolowych, czyli Steam Decka. I oczywiście nie ma tutaj systemów serwerowych. Mam wrażenie, że rok Linuxa nigdy nie nadejdzie, ponieważ rok nie wystarczy na zastąpienie wszystkich Windowsów. To wciąż są setki milionów urządzeń, ale prawdziwą siłą Windowsa wydaje się, że są gracze. W momencie, gdy pojawi się na rynku cała rodzina urządzeń dedykowanych dla graczy, dopracowanych do potrzeb graczy, urządzeń o wysokiej jakości, wysokiej użyteczności, nieograniczonych tylko do jednego środowiska platformy Steam, ponieważ każde z tych urządzeń może być wykorzystane i połączone z dowolnym innym systemem.
Thumbstick with improved responsiveness. Capacitive touch sensors on the thumbstick and now on the back of the controller, you can enable touching your thumb to charge wireless.
Ten kontroler nie jest ograniczony jedynie do konsoli Steam Machine, tak samo jak te gogle rzeczywistości wirtualnej będą pozwalały na streamowanie obrazu z dowolnego systemu.
That's why Plus, it's a combination of wireless and charge whatever Steam. Your charge off again.
A sama konsola od Valve to jest komputer, na którym można zainstalować dowolny system operacyjny.
Or the new Steam controller any device running Steam, Steam, P C, smartphone, Steam.
Jednak kto rozsądny instalowałby na tak dopracowanym urządzeniu Windowsa? Rzućmy okiem na platformę X, gdzie swoje oficjalne konto ma Windows i w jednym z najnowszych materiałów prezentuje, w jaki sposób będzie można zmieniać rozdzielczość w systemie Windows. Będzie można zapytać Windowsa, gdzie można znaleźć narzędzie do zmiany rozdzielczości. I Windows pokaże, gdzie w Windowsie trzeba kliknąć, żeby zmienić rozdzielczość. Można zapytać, jak zmienić to ustawienie. I Windows podpowie, że rekomendowana wartość to sto pięćdziesiąt procent i tam należy kliknąć. I będzie można zapytać, w którą stronę przesunąć suwaczek. I Windows odpowie i podpowie. Także każda rzecz, którą teraz będziemy chcieli zrobić w Windowsie, będzie wymagała korzystania z Copilota, czyli ze sztucznej inteligencji. Więc to, co można byłoby zrobić jednym kliknięciem, teraz trzeba będzie na to poświęcić kilka minut. Oczywiście używanie sztucznej inteligencji nie jest tanie, więc możemy spodziewać się, że Microsoft będzie żądał opłat abonamentowych, więc nawet wykonanie najprostszej operacji będzie wymagało opłacania abonamentu. Co zwróciło moją uwagę podczas tej prezentacji? Prezentujący mówi, gdy babcia będzie chciała zmienić sobie rozdzielczość w Windowsie, będzie mogła zapytać Windowsa, gdzie to zrobić. Więc teraz babci będzie dużo łatwiej zmieniać rozdzielczość. Więc wydaje się, że Windows to już w tej chwili jest oprogramowanie dla seniorów, którzy nie chcą, nie mogą zmieniać swoich przyzwyczajeń. Wszyscy nowi, młodzi użytkownicy, młode pokolenie, gotowe uczyć się nowych rzeczy, poszukujące nowych, lepszych rozwiązań, prawdopodobnie przyjmą entuzjastycznie alternatywę kryjącą się pod nazwą Steam O S, czyli system operacyjny dedykowany dla graczy. Znajdziesz go na nowej konsoli stacjonarnej. Od dłuższego czasu można znaleźć ten system na konsolach przenośnych. Jest sercem nowych gogli rzeczywistości wirtualnej, a ci najbardziej niecierpliwi, jak na przykład Eta Prime, już teraz budują własne konsole, ponieważ nowa konsola od Valve to jest komputer. To nic nie stoi na przeszkodzie, żeby samodzielnie dobrać odpowiednie komponenty. Mogą być trochę słabsze, ale mogą być troszkę mocniejsze od tego, co proponuje Valve. Co prawda samodzielnie stworzona konstrukcja nie będzie tak mała i zgrabna, ale jeśli chcesz mieć fajną konsolę do gier już teraz i chcesz dobrać wszystkie jej komponenty wedle własnego uznania, to rozwiązanie programistyczne dedykowane dla graczy już istnieje, jest gotowe do użycia. Więc jeśli chcesz się przekonać, jaka będzie cena nowych konsol od Valve, to musisz jeszcze trochę poczekać, ale jeśli brakuje ci cierpliwości, to możesz stworzyć własną konsolę już teraz.
Jeśli się Tobie podobało, kliknij łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, żeby w przyszłym tygodniu nie ominęły Cię nowości ze świata technologii. I do zobaczenia, do następnego razu. Cześć!